Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem HeroStachu, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam salon fryzjerski. Tak, znowu seria z pokazywaniem wam budynków z mojego miasta Pandowic. Jeżeli już jeszcze nie wiecie, to są Pandowice, bo uwielbiam pandy i to jest po prostu miasto Pandowice i dzisiaj pokażę wam kolejny fryzjer, <laughs> dzisiaj wam pokażę fryzjerski salon. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subskrybujcie kanał, bo jak dobijecie 100 subskrybentów, to załączę wam wszystkie modziki. Widziałem, że ostatnio przybywają mi subskrybenci, już 17 z tego co wiem, może 18, już nie pamiętam. Ale jak zacząłem nagrywać tę serię, to było 14 czy coś w tym stylu. Dobra, więc mogę już wam zacząć pokazywać. No. Dobra. Dzisiaj pokażę wam taki salon fryzjerski. Tak on wygląda. Wchodzi się do niego tutaj i mamy sofę. Taką poczekalnię, jakby ktoś po prostu jest tam, jak ktoś jest tam i u fryzjera, to można sobie poczekać w tej poczekalni i posiedzieć sobie na sofie takiej, albo też można w kącie sobie usiąść. Można też sobie w kącie usiąść. <laughs> No nieważne. Dobra, ale nie o tym. Na wstępie to oczywiście widzimy ten segment, ale też mamy dwa takie zlewy do mycia głowy. Gościu sobie tu siada, kładzie tu głowę i myje się mu głowę, a inna osoba mu myje właśnie tą głowę. Tu mamy drugą taką samą rzecz. Tu mamy szafki, na razie puste. Coś mi tu wypadło. Mamy na razie puste szafki tutaj. Tutaj mamy miejsce do kupienia sobie fryzury. <laughs> Wiem, że to dziwnie brzmi, ale tak. To jest miejsce do kupienia sobie fryzury. Sorry za lagi, jakby jest dużo modów. No i oczywiście na końcu są tu siedzenia fryzjerskie, gdzie sobie gościu siedzi, się mu robi włosy. O tak. O tak, czekajcie. O tak. Siedzi sobie. Kolejne takie samo siedzenie mamy. Oczywiście tutaj szafki. Jeszcze dam tylko jak są nożyczki? Cześć, gdzie są nożyczki? Bo nie dałem tu nożyczek.
Ja nie wiem. Dobra, nieważne. Tu powinny być nożyczki. Z mojej strony dzisiaj to było na tyle. Dziękuję, że oglądacie moje filmy. To dla mnie bardzo dużo znaczy. Krótkie filmy dla was nagrywam, no żebyście sobie obejrzeli, patrzyli, jak inni budują. No i bardzo miło, jak oglądacie, więc no, trzymajcie się. Pa, pa.